Widzimy, że Państwo po raz kolejny zapełniliście salę Forum Domu Spotkań Młodzieży i cieszymy się, że możemy ten ostatni poetycki wieczór w tym roku spędzić wraz z Państwem.
Zapraszamy bardzo serdecznie naszych dzisiejszych gości, panią Ewę Kaim i Zbigniewa Kaletę.
Zapraszamy dzisiaj na wyjątkowy wieczór. Dzięki przychylności naszego przyjaciela, dobrze Państwu znanego, profesora Bronisława Maja. W jego wyborze i układzie usłyszymy dzisiaj w wykonaniu naszych znakomitych artystów nieudane wiersze, czyli katastrofy wybitnych poetów.
Juliusz Słowacki, Chmury. Do was, chmury, wzrok ponury skrą i łzami, sam na ziemi pod czarnymi chmur wiankami, jak duch trumny, smutkiem dumny, nad szmer domów trzymam skronie, tam, w koronie chmur i gromów. Gdzie wam droga, chmury Boga, mnie weźmiecie, bo ja ciemny mgłą tajemny sam na świecie.
Dlaczego akurat takie wiersze? Ten wybór podyktowany został trochę taką polonistyczną wiedzą, bo myśmy przywykli do tych wielkich strof wybitnych poetów. Natomiast i przywykliśmy do tego, że jak pada hasło Mickiewicz, to się od razu prostujemy i pełny szacunek, bo Mickiewicz to przecież arcypoeta. Ale przecież zanim powstał nie jeden wiersz, albo też powstał czasami wiersz, który zupełnie od tego poziomu, który zwykł Mickiewicz czy inny wybitny poeta tworzyć, znacznie odstaje. I to jest właśnie zabawne, że wieszczom zdarzały się takie, no mówiąc <laughs> najprościej, wpadki.
Cyprian Kamil Norwid, Wczoraj i ja. Och, smutna to jest i mało znajoma głuchota, gdy słowo słyszysz, ale ginie koma i jota, bo anioł woła, a oni ci rzeką zagrzmiało. Więc trumny na twarz załamujesz wieko pod skałą. I nie chcesz krzyknąć Eli, Eli, czemu? Ach, Boże! Żagle się wiatru liżą północnemu, wre morze, w uszach mi szumi, a nie znam z teorii, co burza, więc śnię i czuję, jak się tom historii zmarmurza.
Są też wiersze chyba takie, które pisane były, przepraszam bardzo, dla jaj.
A uczeni panowie krytycy z powagą się nad nimi pochylały, bo nie są to, proszę Państwa, wyłącznie wiersze chowane gdzieś tam przez artystów na dno szuflady. O nie, bardzo często byli z nich dumni, publikowali, a potem całe zastępy właśnie profesorów od literatury i ich uczniów nad tymi wierszami próbowało doszukać się w tych wierszach głębokich, głębokich sensów.
Kazimierz Przerwa-Tetmajer, Pierwotne zjawisko.
Pierwotnego, potworne zjawisko chaosu. Przez gąszcz traw i paproci, zawichrzone liany, wykroty drzew olbrzymie, bagnisk oceany, zapadając w głąb liści opadniętych stosu, pędzi kobieta z płaszczem rozwianego włosu, cała sierścią pokryta. Za nią, tocząc piany, z kłów białych krzyk wydając, z piersi urywany, gna mężczyzna, podobny z kształtu do kolosu. Nagle z drzew gigantycznych zgniłego złomiska skoczył goryl. Pochwycił kobietę w ramiona i przygniótł, chrapiąc dziko pierś swą do jej łona. Człowiek ryknął, owinął palce na kształt węży wkoło gardła goryla, w kark mu zęby wciska, a ona, uwolniona, czeka, kto zwycięży. Jest tam jeden wiersz Baczyńskiego, który mnie jakoś tak ujmuje i gdzieś za nim podążam i zastanawiam się, co w nim Bronka zastanowiło, że zmieścił go w tym zestawie wierszy. My musimy wyinterpretowywać te wyłowione przez niego wielkie, inaczej, dziwne, przedziwne wiersze wielkich poetów, z którymi się musieliśmy właśnie dzisiaj zmierzyć we wspaniałym miejscu. To jest Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu. Bardzo ważne miejsce dla mnie.
Leopold Staff, Bladej dziewczynie. Twej wątłej twarzy piękno chore, anemiczne, śni o znużeniu twojej krwi bladej, omdlałej, która leniwym tętnem fali ociężałej ożywia twe wysmukłe członki seraficzne.
Tyś jest spłowiałym blaskiem spopielałej chmury, zwietrzałą wonią, którą tchną spełzło kobierce. Za skąpo w alabaster wsączono purpury, wdrętwym snem wycieńczone niedokrwiste serce.
My mamy taki opór przed śmiechem, takim zdrową dyskusją z poetą też, że nie zawsze ten wiersz musi być idealny i że można z tym wierszem sobie właśnie pożartować trochę.
Dla ciebie, piękna moja, hoduję winnicę, gdzie ciepło słońca w gronach dojrzałych sok słodzi, podlewam ją swą własną krwią, kiedy dzień wschodzi i dla ciebie przeznaczam swych trudów krwawice.
Jestem po raz pierwszy w tym miejscu i wrażenia są niezwykłe, bo to miejsce jest bardzo ciekawe architektonicznie, ale ludzie, którzy tutaj pracują, którzy nas ugościli, są wspaniali i mają wielkie serca, także jestem przeszczęśliwy, że mogłem się tu dzięki zaproszeniu i Ewie znaleźć.
Przyjdź, soki z gron wycisnę i tobie jedyna zgotuję złotą kąpiel, byś moc zdrowia ssała spragnioną, nagą skórą dziewiczego ciała i byś ożyła słodkim ogniem mego wina.
Nie było zaskoczenia. Spodziewałem się, bo znam panią Ewę, tego pana pierwszy raz widzę, ale fajnie było. Nie było zaskoczenia.
Większość z tego było bardzo kreatywne i bardzo interesująco napisane, więc przez ten czas te utwory naprawdę dobrze przeszły.
Nie zaskoczył mnie. No, ładnie się wysławiali i tak dalej. Można było posłuchać. Mile spędziliśmy czas niedzielny.
Bolesław Leśmian, Dziwożona. Co 100 lat tu zlata ptaszek, złoty ptaszek Gregoraszek. Puka w dąb, niech w dębu szparze dziwożona się pokaże. Stuk, puk. Z dziupli wypłoszona w świat wybiega dziwożona. O, już tańczy zwijanego, gonionego, wyrwanego, leśnej bajce dając wątek, pośród modrych tańczy łątek, gra jej ciepła trzcin muzyka. O, ucieka już, już znika, pobiegnijmy za nią w ślady, na wywiady, na wybady. Zanim dąb się zamknie za nią, za tańczącą złotopanią, bo ptak złoty lubi zwlekać, więc 100 lat będziemy czekać, aż drzwi dębu otworzone Znów pokażą dziwożonę.
Ja wiem, że dla publiczności niektóre z tych tekstów mogły się wydawać nawet trochę prowokujące, że tam się pojawił na przykład Baczyński, czy pojawiają się wiersze z motywami batalistycznymi, odwołujące się do naszej narodowej historii. Ale myślę, że to jest też taka świetna lekcja, że powinniśmy się nawet na te ważne wydarzenia nauczyć patrzeć też przez pryzmat taki bardziej swobodny, nie na klęczkach, tylko właśnie z pewnym dystansem i z uśmiechem.
Wesoły jestem, wesoły i śmieję się do łez. Choć jesień już na poły, kwitnący czuję bez. Wesoły jestem, jary, choć idą czasy burz, widzę z otuchą wiary kwitnących ogród róż.